Ja wszystkich bardzo serdecznie. Kolejne zawody Pucharu Świata D S J, tym razem Hinterzarten, sto osiem metrów rozmiar skoczni, więc no będą krótsze skoki po Bad Mittendorf w poprzednim odcinku. Mamy opady śniegu, zaczyna Andreas Wellinger pierwszą serię skokiem całkiem ładnym na odległość dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra, więc jak na niego dobry wynik. Yuki Sato, który zajął trzecie miejsce w poprzednim konkursie. Pozwoliło to mu zbliżyć się bezpiecznej strefy, ale teraz skacze wkrótce i dopiero drugie miejsce. No i Sabirżan, który niestety do tej strefy zagrożenia spadł, ponieważ Halvor miał lep-, lepsze skoki niż on. Ale teraz Sabirżan skacze przyzwoicie, skacze sto jeden metrów i pierwsze miejsce ex aequo z Andreasem Wellingerem. No a teraz Antti Aalto. Finn również spadł w klasyfikacji generalnej. Jak w tym skoku? Też ładnie. Skacze sto jeden i pół i obejmie prowadzenie tym razem. No i Halvor, najwyżej sklasyfikowany zawodnik bez podium. Został tylko on i Andreas Wellinger. Wszyscy inni skoczkowie mają już podium. Net, Yuki Sato, a Halvor jeszcze nie ma. No ale teraz Halvor skacze ładnie, sto trzy metry, no i pierwsze miejsce. No i Piotrek, pierwszy z Polaków, pierwszy z czwórki Polaków. Jak się pokaże w tym skoku Piotrek? No, parę metrów? Tak, ale piąte miejsce dopiero. Tylko za Yuki Sato. A teraz Dawid Kubacki, kolejny z Polaków. Jak zobaczymy, jak będzie. Tu podobnie jak Piotrek. Też piąte miejsce. No i Simon Ammann. Szwajcar troszeczkę spadł znowu w klasyfikacji, ale tam są bardzo małe różnice punktowe, taka jest prawda. Więc można szybko nadrobić, ale teraz szóste miejsce dopiero. No i teraz Artti Aigro, Estończyk, który też ma ostatnio regres formy, można to zobaczyć, znaczący. Ale teraz skacze o wiele lepiej, skacze sto jeden metrów i trzecie miejsce. No teraz Roman Koudelka. Jedno zwycięstwo, jedno drugie miejsce dało mu bezpieczny <laughs> bilans od strefy zagrożenia, ale teraz dopiero szóste miejsce. No i Gregor Schlierenzauer. Jak się pokaże Austriak w tym skoku? Jeśli możecie pisać w komentarzach swoje wyniki Pucharu Świata, kto wygra. Gregor ósme miejsce dopiero. I teraz Mackenzie. Ja, no, jest Andrzej albo Stefan, tak obstawiam. To są szesnaste zawody, więc zobaczymy, jak będzie później.
Według mnie będzie to Andrzej, chociaż zobaczymy. Teraz Mackenzie są dwa i pół metra i drugie miejsce. No i Kamil. Jeszcze no, paru zawodników jest blisko, bo oni są już mega daleko. Są duże różnice punktowe. Kamil skacze sto metrów i siódme miejsce. Teraz Gregor Deschwanden, który ma teraz wzrost formy na koniec sezonu. Może jeszcze coś pokaże. Teraz skacze też podobnie jak Kamil, tylko pół metra krócej i ósme miejsce. Teraz Andrzej Lanišek, piętnasty numer startowy. Czym jak sobie poradzi Słoweniec? Skacze powyżej stu metrów, myślę. sto i pół i ósme miejsce jednak. Noty zdecydowały. Teraz Ryoyu Kobayashi. Jeszcze będzie jeden mamut, tyle wiem, będzie Planica. A Vikersund może nawet jeszcze będzie. Zobaczymy. Na koniec. Ale Roy, Ryoyu skacze daleko. sto jeden i pół i czwarte miejsce. Ex aequo z Artim Aigro. No i Wladimir Zografski, który spadł o kolejną pozycję w klasyfikacji generalnej. Teraz no, spóźnił skok ewidentnie. No i skacze najbliżej. Dopiero będzie siedemnasty. I znowu chyba spadnie w klasyfikacji. Teraz Peter Prevc. Czym jak sobie Słoweniec poradzi? A poradzi sobie dobrze. Mógł jeszcze lecieć spanikowo, nie wiem. Ale czwarte miejsce też ex aequo z Ryoyu i z Artim Aigro. No i teraz jego brat Domen. Mamy dwóch Słoweńców w czołowej czwórce Pucharu Świata, ale on chyba też podobnie spóźnił skok jak Wladimir Zografski, ale przynajmniej przekroczył punkt konstrukcyjny, ale osiemnaste miejsce dopiero. No i Stefan Kraft, który o dwadzieścia punktów przegrywa z Andrzejem w Pucharze Świata, więc to jest bardzo wyrównana walka i teraz skacze naprawdę daleko, sto trzy i pół metra, no i obejmuje prowadzenie. No i Andrzej, jak się Polak sprawi w Hinterzarten? Teraz się przekonamy, ładnie się wybił, ale skok krótszy niż Stefan, dopiero dziewiętnaste miejsce będzie miał Andrzej i odległość dziewięćdziesiąt osiem metrów, więc słabiutko. No i zaczynamy drugą serię. Wladimir Zografski, najkrótszy skok, bez szans na zbytni awans, przez to, że to jest skocznia normalna, to na zbyt wysoki awans można liczyć. No pierwsze miejsce wiadomo. Teraz na Domena Prevca. Gdyby to była inna skocznia, to by była szansa jeszcze na jakiś awans, ale tutaj raczej zbyt wielkiej nie ma Wladimir. Widzicie, teraz też już ex aequo. Więc no, awansował Wladimir w jedną pozycję. No i teraz Andrzej, któremu pierwszy skok nie wyszedł. Ale drugi mu zdecydowanie wyszedł. sto trzy i pół metra.
No i Yuki Asato. Jak się spisze Japończyk? dziewięćdziesiąt osiem metrów w pierwszym skoku. Zobaczymy, jak mu pójdzie w drugim. No, podobnie jak w pierwszej serii. pięćdziesiąt siedem i drugie miejsce. Teraz Piotrek Żyła. Jak się spisze Polak, któremu idzie coraz gorzej. No i teraz też pięćdziesiąt siedem metrów i drugie miejsce za Andrzejem. Chociaż mogłaby być to zagrywka Piotrka, żeby sobie skoczyć, by Andrzej awansował. Teraz Simon, który też nie wyprzedzi Andrzeja, czy sto metrów i drugie miejsce. No i Gregor Schlierenzauer, dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra w pierwszym skoku. Czy jak będzie po drugim? Bo troszkę za bardzo się namotał w powietrzu, no cztery metry i piąte miejsce dopiero. Teraz czas na Dawida Kubackiego. No Andrzej nadal awansuje. Czyżby Dawid również się specjalnie podłożył, by Andrzej awansował? No chyba nie. No nie. O punkt wyprzedza Andrzeja. No i czas na Romana Koudelka. Czy jak sobie poradzi Czech w tym skoku? No nie wyprzedzi Polaków. Dopiero czwarte miejsce, nawet jeszcze za Simonem Ammannem. No i teraz Gregor Deschwanden, który był ex aequo z Romanem Koudelką. Czym jak mu pójdzie w tym skoku? No lepiej niż Roman skoczył, skoczył sto, a jednak nie, ale trzecie miejsce też jest. No i teraz Andrzej Laniszek, który też był ex aequo. Tam była właśnie trójka ex aequo, Andrzej, Gregor i Roman. Czym jak pójdzie to Andrzej, który skacze najdalej z tej trójki, skacze sto dwa metry i obejmuje prowadzenie. No i teraz Kamil. Jak sobie poradzi Polak? Patrzymy zaraz. Ostatni z Polaków. I skacze najdalej. Skacze sto dwa i pół metra i obejmuje prowadzenie o pół punktu przez Andrzeja Laniszka. No i Andreas Wellinger, który sensacyjnie jest ósmy, mimo nieosiągnięcia stu metrów. Zajmuje ósme miejsce w tym konkursie. No ale teraz chyba mu to nie da. siedem i siódme miejsce dopiero, czyli znacząco spadnie. No i Sabirżan, sto jeden metrów w pierwszej serii. Jak będzie w drugiej serii u Kazacha, no nie będzie stu metrów, pięćdziesiąt osiem i pół i spada na szóste miejsce. Teraz Artti Aigro. Jak się spisze Estończyk? To już było kilku właśnie ex aequo zawodników. Jak się pisze pierwszy z nich, skacze ładnie. Trzecie miejsce Artiego. Teraz Ryoyu Kobayashi, który był ex aequo z Artim Aigro.
Czym jak się Japończyk spisze. No gorzej niż Artti Aigro i spadnie. To będzie siódmym, siódma pozycja dla niego. Teraz Peter Prevc, który też był z nimi ex aequo na piątym miejscu. Czym jak się Słoweniec spisze w tym skoku. No najlepiej z tej całej trójki, bo obejmie prowadzenie sto dwa metry i pierwsze miejsce. O dwa punkty wyprzedza Kamila Stocha. No i Antti Aalto. Czwarte miejsce po pierwszej serii. Czy utrzyma tą pozycję Finn? Utrzyma. Skoczył najdalej sto cztery metry i pierwsze miejsce. No i Mackenzie Boyd-Clowes, który znowu się znalazł w okolicach podium. Czym jak pójdzie Kanadyjczykowi? No chyba straci te podium. Piąte miejsce, czyli Antti Aalto ma podium. Teraz Halvor Egner Granerud. Czyżby to było pierwsze podium w sezonie dla Norwega? Zaraz się okaże. Zaraz zobaczymy, czy Halvor wytrzyma presję. Wytrzymał presję, czy będzie to pierwsze, czy drugie? Drugie miejsce, czyli Antti Aalto już z drugim miejscem. O pół punktu wyprzedził Halvora. No i Stefan Kraft, który niestety wyprzedzi w klasyfikacji Andrzeja znowu. Może się teraz wróci, ale raczej tak nie będzie. Skacze ładnie, ale będzie dopiero trzeci. Czyli Antti Aalto wygrywa, a drugi jest Halvor. Teraz patrzymy na klasyfikację generalną. Halvor awansował już na szesnaste miejsce, czyli jedyny bez podium jest Andreas Wellinger. Stefan Kraft przejął prowadzenie o czternaście punktów, a ja żegnam. Na razie.